Przepiękna zima. Śnieg skrzypi pod butami. Lekki puch. Pięknie. Szkoda, że tak mało takich zim. Teraz mamy takich śnieżnych, pięknych dni. Wspiąłem się na stary kamieniołom. Tam na dole słychać, przyjechała ciężarówka. Ładują drewno. Miałem taki pomysł, żeby się przebrać na przykład za wielką stopę i straszyć ludzi w lesie, ale przy tym prawie łowieckim, które mamy, to chyba bym został szybko odstrzelony, byłoby głupio. Kamieniołom, kamieniołomem bardzo spoko, ale niestety teraz się muszę, teraz muszę się przez chaszcze przebijać, bo tutaj nie ma normalnego, normalnej ścieżki. O, prosto, prosto za kołnierz. Cholera. Dobrze, że to nie Bieszczady, bo w takich na przykład Bieszczadach, w takim mateczniku to można by i niedźwiedzia spotkać. W tej pomarańczowej kurtce przynajmniej myśliwi mnie nie powinni uszczelić. Chociaż kto ich tam wie. Różnie to bywa.
A tutaj jest taka polana w lesie. No, niewielka, ile to może być? dwadzieścia na dwadzieścia metrów, na której nie rosną drzewa. Jest taka trochę podmokła, można powiedzieć. Teraz w zimie to dobrze widać, kiedy, kiedy nie ma tutaj takiej bagiennej trawy. Spotkałem się z taką historią, że była tutaj kiedyś kaplica, która jakby zapadła się, zatonęła w bagnie. Podobno kiedyś jeszcze na środku sterczał krzyż z dachu tej kaplicy. Nie udało mi się trafić na tą legendę nigdzie spisaną, nawet w internecie. A jak czegoś nie ma w internecie, to znaczy, że to nie istnieje. Ale tym niemniej takie opowieści tutaj słyszałem. Link gdzieś tu wkleimy do miejsca, jakby ktoś słyszał podobne opowieści.